Ta torba to baśniowe lato multi, uszyta z bawełnianego płótna i z dżinsu jasnoniebieskiego tej u góry. Płócienko jest pokryte kwiatowym wzorem. Tutaj widzicie, z każdej strony jest inne ułożenie kwiatków i inne motywy. Torba jest duża, mieści bez problemu format A4. Tutaj na dole ona ma około 43 cm, u góry niecałe 40, także naprawdę wszystko do niej wejdzie, zmieści się bez problemu najmniejszego. W paskach na ramię tutaj są te elementy kaletnicze metalowe. To dodaje uroku i dzięki temu paseczki tak fajnie puf, sobie zwisają. Torba zapinana jest na zamek błyskawiczny, także nic nam nie wypadnie, nikt nie włoży ręki do torby, no chyba że zapomnimy zamknąć, prawda? <laughs> Podszewka pastelowo, taka liliowa, delikatna. Kieszonki dwie otwarte z tej samej tkaniny, z której zrobiona jest ta dolna część torby. Torba dla prawdziwej romantyczki, marzycielki i wielbicielki pastelowych, jasnych odcieni. Aha, również ważnym elementem jest to, że można ją bez problemu sobie uprać. Nic się jej nie stanie. Oczywiście ręcznie uprać. Delikatnie, bez wykręcania. I nie musimy się martwić o to, że jest jasna i że się łatwo pobrudzi, bo bez problemu sobie poradzimy z jakimiś takimi wypadkami. To tyle.